Pokażę może, jak to jest z tym przerywaczem do Bizona. Oryginalnie w Bizonie był przerywacz stosowany w tych takich rocznikach już późniejszych, gdzieś osiemdziesiąty ósmy, dziewiąty rok, firmy Magnet. Jest to polski przerywacz. Przerywacz I S dwieście czterdzieści trzy. Mniej więcej w środku wyglądał tak. Elmot, Poland. Bardzo skomplikowane urządzenie. Bardzo dużo elektroniki napchanej. Przery-, przerywacz, jak widać, ma nawet jakieś hybrydę. Tutaj ma jedna cewka, druga cewka, kontraktor, przekaźnik, sporo tranzystorów. No jest tego naprawdę tu upchane sporo. Bardzo skomplikowany przerywacz, jak na tamte czasy. Ale może nie będę się rozwodził na temat, jak to jest wszystko zrobione, tylko opiszę, omówię gniazdo. Gniazdo przerywacza tutaj jest dwieście czterdzieści trzy. To jest to same gniazdo, co, co tego R W B zero osiem. Gniazdo, jak widać, ma pięć, pięć wyprowadzeń. I tu mamy tak. Tu jest masa trzydzieści jeden, czterdzieści dziewięć A, to jest wyjście, czterdzieści dziewięć zasilanie, C i C dwa. To są kontrolki. Tak może pokrótce opowiem, jak to wygląda. W takiej nomenklaturze samochodowej trzydzieści, trzydzieści jeden to jest minus, ewentualnie masa. Zazwyczaj mamy minus na masie, w związku z tym to jest masa. I tutaj mamy trzydzieści jeden. W tym przypadku zastosował, em, konstruktor w Bizona przewód biały, ale nie będę o tych przewodach, kolorach mówił, bo opowiem tylko, która cyfra jest do czego. czterdzieści dziewięć jest to zasilanie. W tym przypadku jest to plus dwadzieścia cztery wolty w Bizonie. czterdzieści dziewięć A to jest wyjście na żarówki. W Bizonie idzie to do przełącznika, tam na, na pomost pod kierownicę. No i jeszcze jest C dwa i C. W tym przypadku są to kontrolki. Kontrolki są dwie, bo w przypadku podłączenia przyczepy, a co za tym idzie tutaj w przypadku Bizona to jest wózek do headera, zapali się kontrolka też, y, sterowana przy zaciskiem C dwa, a tak to się zaświeci kontrolka sterowana zaciskiem C. Krótki schemat, może przedstawię i omówię taki prosty schemat tego przerywacza. Czyli mamy mm, żarówki Żaróweczka to jest jedna, to jest od no dwadzieścia jeden watów. Ich w Bizonie są dwie i ona idzie sobie na przełącznik. Yy, przełącznik oczywiście kierunkowskazów. Tutaj drugi zestaw tych żarówek, też dwadzieścia jeden W X dwa. I tutaj mamy przełącznik. Proszę bardzo. Możemy jeszcze strzałeczkę zarysować, że w prawo, lewo. I tutaj pod ten zacisk przyjdzie czterdzieści dziewięć A. I tak to wygląda. No trzydzieści jeden wiadomo do masy, czterdzieści dziewięć do plus dwadzieścia cztery. I pozostały jeszcze C dwa i C jeden. Są to kontrolki, które również idą drugim wyprowadzeniem do masy. Niech się nazywa C, a ta C dwa. I to idzie sobie o tutaj. Co ja gadam? Tu do tego. O. Tu idzie. Taki prosty, można powiedzieć, to jest obwód. Trzeba tylko pamiętać, że trzydzieści jeden masa, czterdzieści dziewięć to jest zasilanie, czterdzieści dziewięć A to jest wyjście na ten przełącznik. I tak to wygląda w przypadku tego właśnie fabrycznego I S dwieście czterdzieści trzy Warszawa, Poland. To jest Bizon starego typu. Tutaj pokażę, jak zrobić przerywacz nowego typu. Przede wszystkim trzeba otworzyć bezpieczniki. Tu mamy jakieś przewody wiszące. Nie wiadomo co do czego. Trzeba zacząć od tego, że my musimy mieć przewód masowy przede wszystkim. Musimy też przewód mieć plusowy i musimy mieć też wyjście na kierunkowskazy. Wyjście na kierunkowskazy to jest przewód tutaj w tym przypadku ten brązowy. To będzie zasilający. Zaraz tutaj zrobimy jakiś porządek z tym wszystkim.
Zaczniemy od przewodu masowego. Przewód masowy będzie na śrubce piątce. Tutaj go wkręcę z tej strony. Śrubę. Z tej strony założę biały. Z tej strony założę biały przewód z oczkiem. O. Akurat ta kamera mi w takim miejscu jest, że ja tutaj nie mam jak wejść w zasadzie. Ale jakoś sobie tu poradzę. O, i to jest przewód masowy, który będzie szedł do przerywacza do zacisku trzydzieści jeden. Fabrycznie jest bodajże w kolorze białym i tego będziemy się trzymać. Nie jest to lekko przykręcić, ale jakoś może dam radę. Kurczę, gdzieś nakrętka uciekła do klucza. Długi klucz. O. Kurczę, jak na złość jakaś nakrętka się znalazła, co w ogóle gwintu nie ma. Czy co? O co chodzi z tą nakrętką? Nie mogę jej w ogóle nakręcić na tą śrubę piątkę. Nie, nie nakręcę, idę po inną nakrętkę. Dobra, przykręcamy. O, teraz tak. Trzeba mocno to oczko przykręcić, żeby masę złapało. Masy nie złapie, to będzie dupa. Nie będzie wtedy działać. I sprawdzić trzeba, czy tu jest w ogóle masa. Najlepiej gdzieś tu do bezpieczników dotknąć. A to zaiskrzy. Spali bezpieczniki. Ła! Nie polecam takich metod, ale jest sprawdzona masa. Dobra, masę mamy. Tu będzie szło na wyjście. Jeszcze nam brakuje zasilania. Tu będzie przerywacz tego typu. Bardzo fajny przerywacz. R W B zero osiem A. dwadzieścia cztery wolty. I mamy zaciski, jak widać, czterdzieści dziewięć A, czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć to jest zasilanie, czterdzieści dziewięć A to jest wyjście na, na przełącznik do żaróweczek. trzydzieści jeden to jest masa. C L, C R to są kontrolki, które w tej wersji nas nie interesują. Zatem do dzieła. Przykręcam przerywacz na śrubę numer osiem. W tym przypadku Taki będzie trochę solidniejsze przykręcenie niż w wersjach mniejszych. O, śruba ósemeczka. Bardzo porządne rozwiązanie. Zaraz tam może dokręcę to mocniej. No. Nie odpadł, chociaż on nie odpadnie, ale mimo wszystko warto go dokręcić tutaj. Trochę pod skosem, bo tu wiązka idzie. O, żeby łatwo było wtyczkę włożyć.
Najładniejsze to są te węże z tyłu.
O, i tutaj przyjdzie taka wtyczka na sześć pinów. Piękna. Zaraz ją uzbroję. Masa trzydzieści jeden. To jest ten biały przewód. Odpowiednią długość trzeba tu robić tego przewodu.
Tutaj było łatwiej.
Zaraz go tu utnę i dorobimy.
Pachy, a pachy idą przez tego. Jak przechodzimy rok i nic się nie będzie działo, to to w każdej chwili może pęknąć ten pas, to jest jakiś rok. Jak już mam trzy takie pasy, to całe trzy pasy kosztują dwa koła. Będzie było wyciągnięty, będzie się było lekko pod kątem, zwali pas, przepnie, pęknie i stary czy nowy.
Chwila, moment. Zaraz zrobimy,
Wywiniemy czubek, założymy drugi stary.
zrobimy tutaj masę.
Nie no, na razie.
Obcinam. Ustawiam przyrząd, żeby miało odpowiednie cięcie. Przycinam. O. Mam odizolowany przewód. Teraz idę po konektor. To specjalny konektor z ząbkiem.
Nie, ten pasek jest do założenia, bo
Cyk, cyk, cyk. O. Zagniatam. Konektorek mamy już założony. Bardzo ładnie. Teraz konektor na żółtym przewodzie plusowym. Długość trzeba też dostosować odpowiednią. Powiedzmy gdzieś taką. No mogę puścić tu dołem albo górą, gdzieś tam puszczę. Tak samo jak tamten przewód. O kurczę, już dotknęło. Bo to jest prąd. Ja chyba wyłączę sobie hebel, żeby mi tu nie iskrzyło.
Po co mam się tu stresować? Końcówki mi się topią. Później będzie kłopot, żeby one tu weszły. Ale jeszcze wchodzi. Dobrze jest. Kolejny przewód ten muszę odizolować. Tym razem żółty jest odizolowany.
To ja mam tych mniejszych.
Idę po konektor.
Ja nic innego nie kupię, bo
I podobnie jak tam, też go tutaj sobie cyk zaprasowuję.
dwadzieścia cztery i
Ten brązowy przewód też trzeba obciąć, ten konektor, bo on tu nie będzie pasował, bo nie ma ząbka. W związku z tym też go tnę, odcinam.
Nek operację robi.
Jest odcięte. Ustawiam sobie otworek, żeby to odizolować. Cyk. Mam odizolowane. Ta koszulka w sumie tu jest niepotrzebna.
Nie, to kardiologia.
Idę po konektor. Konektorek, cyk, cyk. Mam naszykowany. Wkładam tutaj go, zaprasowuję i mam gotowe trzy przewody. Teraz kostka. Kostka na sześć pinów. Najważniejsza jest masa.
Tamta zielona zależówka.
Chociaż żartuję, ona nie jest taka istotna, ale ona musi tu być przy tym elektronicznym.
Jeszcze równa po roku.
Brązowy to jest czterdzieści dziewięć A, to jest wyjście do góry, przełącznik. No. I żółty przewód to zasilanie. Ja go sobie tu przeciągnę, żeby przez bezpieczniki tam gdzieś szedł. I on będzie zasilał czterdzieści. Kurczę, poknociłem. Muszę teraz wyjąć konektor, bo czterdzieści dziewięć A to jest gdzie indziej. czterdzieści dziewięć zamieniłem. Muszę to wyjąć. Idę po jakiś szpilor, żeby to wyjąć.
W polu normalnie co zrobiłem. Bo jeździła ze mną, to się nahodowała, jeszcze
Nie lubię wyciągać tych konektorów, bo mogą później już tak ładnie nie trzymać się. Ale wyszedł ładnie. Akurat szpilorek miałem w pobliżu. O!
Prawiłem, kurwa, posiałem.
Ja się
Jeszcze raz. Tu, a ten żółty zasilanie po czterdzieści dziewięć. A czterdzieści dziewięć, a to jest wyjście. Dobra. I podłączam go teraz do przerywacza. O. Dobra. Mamy to tak mniej więcej zrobione ładnie. Idę, włączę prąd i kierunkowskaz.
Jak go przeszczepić headerem, zobaczyć, bo to nie ten header był, to się dwa, trzy tygodnie jak...
Idę do góry, włączę. Prawa albo lewa, obojętnie. O. Nie, chodzi.
Panie karnawał. Spoko. Co budy?
I przestało. Czemu? Chodziło, chodziło, chyba któraś żarówka tam gdzieś nie kontaktuje.
Drop.
Co się stało? Cykało, cykało i przestało cykać. Zobaczę na lewą stronę.
Spoko.
Prawa strona, lewa. O, i przestało.
Słuchaj, nim dwadzieścia pięć albo siedem lat kierunków nie było, to teraz aż dziwne, że są.
Ale ładnie cykało, nie?
P G R zrobił. Bula! Do budy. Na kierunkowskazu. A włącznik jest nowy czy stary?
Nowy. Tylko nie jest z Lublina, tylko z firmy A S. Czyli Afini. A Lublin. Pięknie to miga. Czyż nie jest pięknie?
No i są zrobione, jeśli chodzi o, o przerywacz, mamy zrobione. Teraz pokażę, jak zrobić kontrolkę do tego w wersji starego typu. Jeszcze tylko zamknę bezpieczniki, żeby się klapka nie zgubiła. To już chyba kolejny, nie wiem, to już może z dziesiąty bizon, który tutaj tak zrobiłem, że to tak pięknie chodzi. Ten żółty to jest zasilanie czterdzieści dziewięć, czterdzieści dziewięć A to jest wyjście na przełącznik, czyli na żarówki, trzydzieści jeden masa.